Cześć, witajcie na kanale Karoryfer. Ja nazywam się Kuba i chciałem Wam dzisiaj zaprezentować system wykorzystywany w instalacjach sanitarnych, na przykład w dostarczaniu wody pitnej, w ogrzewnictwie, ogrzewaniach podłogowych między innymi. Ten system nazywa się Pex-Al-Pex. W skrócie nazywany jest Pex i pod tą nazwą możecie ją znaleźć w sklepach branży budowlanej. Są generalnie dwa typy złączek w tym systemie, najczęściej stosowane są to systemy skręcane, takie i systemy zaciskane specjalną zaciskarką. Na razie tych zaciskanych zaciskarką, taką praską nie będziemy się zajmować, zajmiemy się dzisiaj tą skręcaną. Jak to wygląda <clears throat> i mniej więcej jak to się stosuje. Najpierw zajmiemy się rurką. To jest przykład takiej rurki. To jest szesnaście milimetrów akurat w systemie dość znanej firmy. Widzimy od razu, że jest wielowarstwowa, dokładnie trójwarstwowa. Zewnętrzny pex właśnie. W środku widać płaszcz aluminiowy i w środku też tworzywo plastikowe, tworzywo sztuczne, o, w ten sposób. Widzimy od razu specyfikację tej rurki, że maksymalna temperatura to jest dziewięćdziesiąt pięć stopni, czyli naprawdę ciepłą, yy, naprawdę ciepłą wodę możemy przez to puścić. W systemach niskotemperaturowych, takich niskociśnieniowych, są stosowane w domach jednorodzinnych, wielorodzinnych. Najczęściej stosowane są właśnie takie, takie temperatury. Ta rurka to spokojnie wytrzymuje. Rurka jest bardzo giętka. Stosuje się do niej odpowiednią sprężynę do wyginania. Zajmijmy się teraz złączką. Tutaj mamy akurat złączkę z przejściówką gwintowaną, taką przejściówkę gwintowaną, którą można stosować, którą możemy na przykład zastosować do zaworu kulowego, na przykład taśmą teflonową. Taki prosty przykład. Dobrze, rozkręćmy teraz tą złączkę, jak ona wygląda. W sklepie dostajemy to zakręcone najczęściej i trudno zobaczyć, co jest w środku. Ja to teraz rozkręcę. To jest akurat najtańsza, jedna z najtańszych złączek. O, widzimy nakrętka gwintowana. W środku już widać pierścień mosiężny, który będzie uszczelniał, jakby dociskał z zewnątrz rurkę. I dwa o-ringi uszczelniające w środku i, i przelot. To światło tej, tej, tej złączki.
Obcinamy. Wszystkie prace zaczynamy od obmierzenia instalacji odpowiednio, do cięcia rurek. Do tego właśnie służą nożyce, takie obcinaczki, które można dostać w sklepie. Przy cięciu deformacji de, następuje deformacja tej kształtki, ona nie jest okrągła, dlatego stosuje się kalibrator. Tutaj mam też taki prościutki kalibrator, który się, tutaj mamy rozmiary, wciskamy, o tak, do końca i tutaj widać już, że jest nierówna ta, nie, nierówno obcięta rurka. Na pewno nie będzie równo dociskała uszczelki, która jest w tym, w tym, w tej złączce. Mamy już skalibrowany otwór. Pierwsza rzecz, którą robimy, to jest założenie tej nakrętki gwintowanej. Druga rzecz, nakładamy o-ring delikatnie, żeby nie uszkodzić. To jest bardzo delikatna sprawa. Trzeba, musi być na pewno dobrze docięte, inaczej będzie. Mm. Po skręceniu już jest do wyrzucenia. Układamy teraz do końca, do oporu. Rurkę stabilizuje w środku w złączce ta uszczelka biała, którą widzieliśmy. Teraz dosuwamy pierścień. Założyliśmy i nakręcamy nakrętkę tyle, ile się da. Ręcznie. dwadzieścia cztery. Historyczny klucz. Pamięta jeszcze państwo, którego już nie ma. Teraz kręcimy.
Trzy czwarte obrotu. I mamy założoną złączkę tak, jak powinna być. Widać, że się trzyma. Przy kolanku jest, dlatego wygląda, jakby była skrzywiona. Ale tutaj widać prostopadle do zgięcia, że jest prosta. Proszę bardzo, teraz rozkręcimy ją, żeby zobaczyć, jak wygląda sama rurka po takiej operacji. Należy pamiętać, że po rozkręceniu, tak jak teraz ja to robię, nie można już drugi raz skręcać tego samego miejsca. Trzeba obciąć rurkę i dołożyć albo dodać ten klucz, dodać nową rurkę. Nie można używać tego samego złącza. Jak już jest raz skręcone, to ok. Wyciągamy delikatnie. Ok, to nam już nie będzie potrzebne. Uszczelki po takiej operacji już mogą być też do wyrzucenia, te o-ringi uszczelniające. Teraz zobaczymy najważniejsze, czyli jak ten pierścień zacisnął się na... Zdejmuję. Proszę bardzo. Dzięki za obejrzenie i mam nadzieję, że się to Wam spodobało i mniej więcej i mniej więcej Wam rozświetliło tą technologię, mniej więcej jak to wygląda. Następnym razem zajmiemy się końcówkami ściskanymi prasą w technologii PEX. To dzięki wielkie i do następnego.